Zrobiony z kwiatków, szła do osobnego pomieszczenia, w którym on był zdejmowany i na znak tego, że ona nie jest już panną, tylko jest, jest mężatką, miała zakładany czepiec, który był z takiego płótna. No i wtedy wracała do, do tych gości weselnych i no, jakby było, był już ten symbol, że jest, że jest żoną. Więc tak naprawdę mamy tutaj określony czas, akurat w tym przypadku, mamy określony symbol, który wianek, który symbolizował to, że, że była panną, a teraz już nie jest. Więc jakby to jest obrzęd. Obrzęd używa określonych symboli, tak? Tutaj mamy ten czepiec. Natomiast jeśli chodzi o chrzest i wieczerzę pańską, mamy wodę i mamy chleb i wino. I tak naprawdę nie może odbywać się ten obrzęd przy użyciu czegoś innego. W sensie, gdy weźmiemy coś innego niż chleb, nie będzie jakby już to ten obrzęd. Czy obrzęd kieruje nas do stricte sposobu sprawowania tego sakramentu w tym przypadku. I tak samo jeśli chodzi o chrzest. Jeśli on będzie wykonywany tak naprawdę w imię Ojca, w imię Syna, ale bez Ducha Świętego, nie będzie to już ten obrzęd, bo on jest wykonywany według określonego porządku. I jakby o tym mówią obrzędy, sam aspekt obrzędu. Jeśli przejdziemy do sakramentu, dlaczego sakrament? Tak naprawdę sakrament mówi o czymś więcej. Mówi, że to jest nie tylko sposób, w jaki sprawujemy coś. To jest nie tylko e, rzecz, którą sprawujemy, ale mówi o Bożym błogosławieństwie i łasce, która jest przekazywana przez to w unikalny sposób. Jest tak naprawdę kanałem przepływu Bożej łaski i Bożej obecności, relacji z Nim, w którym nasza wiara jest budowana. I wiecie, to mam taki przykład akurat z życia dość śmieszny, ale e, jeśli chodzi o mycie zębów. Tak naprawdę e, czasem możemy myśleć, że e, samo to mycie zębów, i tak dzieci często nas pytają, po co mam myć te zęby? Właściwie w tym momencie nic nam to nie wnosi, tak? Nic nie przynosi. Wiemy, że z jakiegoś powodu mamy to robić, bo kiedyś nas coś bolało, albo żeby nas coś nie bolało w przyszłości, ale na dzień dzisiejszy po co w ogóle to mamy robić?
Żeby nie chodzić do wykajacki.
Żeby nie chodzić trochę. <laughs> Więc tak naprawdę nie tak jest. A tak często, mam wrażenie, traktujemy po prostu ten sakrament jako tylko zrobienie czegoś, wykonanie czegoś, co zostało nam powierzone. Nie, nie po to. Tylko w e, doświadczalny sposób Bóg przelewa swoją łaskę i jest obecny tutaj i w tym sakramencie. I tak naprawdę Duch Święty używa tego sakramentu tak samo jak modlitwy, tak samo jak czytania Biblii, tak samo jak e, słuchania Słowa Bożego. W taki sam sposób, aby leczyć nas, wzmacniać i żeby się spotykać z nami. I Bóg spotyka się z nami w tym sakramencie.
Przejdźmy dalej. Dlaczego jest pieczęcią? Widzialną pieczęcią. Żeby wyjaśnić to, musimy wrócić trochę do Starego Testamentu i przymierza z Abrahamem, które było zawarte przez Boga. Tak naprawdę Bóg powiedział Abrahamowi, że będzie błogosławił go, że da mu błogosławieństwo, da mu potomków, da mu ziemię, w której będzie z nim. I Bóg potwierdził to przez przymierze. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w pewnym momencie, jak Bóg spotkał się z Abrahamem, powiedział mu, żeby porozkrajał na pół zwierzęta, które było symbolem przymierza jakby w tamtych czasach, i jako pochodnia przeszedł pomiędzy tymi połowami zwierząt w widzialny sposób. Czy Bóg musiał to zrobić? Absolutnie nie. Jego słowo wystarczyło. Przecież On powiedział Abrahamowi. Czy Bóg mógł nie dotrzymać swojego słowa? Nie, Bóg zawsze dotrzymuje swojego słowa. Jednak w widzialny sposób chciał przedstawić to. I chciał pokazać to przymierze. I jako konsekwencja tego dał mu znak. Tym znakiem było obrzezanie. Obrzezanie, które potwierdzało to, że on już uwierzył Bogu. I Bóg zawarł z nim przymierze. Jak czytamy w liście do Rzymian, i przyjął Abraham znak obrzezania jako pieczęć sprawiedliwości wiary, którą miał przed obrzezaniem. Przyjął znak tego obrzezania jako pieczęć sprawiedliwości, którą miał przedtem. Nie było to czymś, co spowodowało w nim tą wiarę. Nie w momencie, kiedy on to zrobił, nie w momencie, kiedy on był obrzezany, dostał wiarę. To było tylko znakiem, które potwierdzało to, co miał wcześniej. Tak naprawdę w Nowym, w Nowym Testamencie mamy przymierze we krwi i ciele Jezusa Chrystusa, w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. I pieczęć i znak jest dla tych, którzy uwierzyli, którzy już należą do Boga. Żeby to zilustrować, wziąłem ze sobą dwie książki. Tak naprawdę dwie takie same książki. Jedną i drugą. Tak naprawdę to, co je różni, jest właściciel. Ale czy możecie o tym wiedzieć, patrząc na te książki? Nie, one są takie same. Jeśli otworzymy, tak samo w nich jest taka sama treść, nic nie odróżnia je. I tak naprawdę wziąłem jeszcze jedną rzecz. Wziąłem pieczęć z naszym nazwiskiem. I teraz, jako znak tego, że ja jestem właścicielem jednej z tych książek, przybiję tam pieczęć w tej książce. I teraz patrząc na tą książkę, możecie zobaczyć, że ona należy do mnie, tak? A co się stanie, jeśli przybiję tą pieczęć w tej drugiej książce? Już wam powiedziałem, że nie należy do mnie. <laughs> Ale wygląda tak samo. I czym one się różnią? Różnią się tym, do kogo należą. I czy przez to, że przybiłem tą pieczęć, akurat w książce Karola, <laughs> sorry Karol, czy spowodowała, że tu jest moje nazwisko i ona należy do mnie? Nie. Jeśli wcześniej nie była moja, ona nie zaczęła do mnie należeć przez to. Dalej właścicielem jest Karol. A co zrobiła z moją książką? Kiedy tak naprawdę wezmę ją z półki i popatrzę, czy ona jest moja? Tak, ona potwierdza to, że jest moja. Ona potwierdza we mnie, kiedy zobaczę ją, że jest moja. Tak samo dla was jest potwierdzeniem. Tamta jest oszustwem. Możemy tak zrobić. Możemy oszukać. I mogę udawać, że to jest moja książka, ale ona nie jest. Ona nigdy moja nie była. I przez przybicie tej pieczęci ona się nie stała taka. A kiedy jest ta pieczęć, kiedy ją widzę i pokażę ją innym, mogą widzieć, że jest moja. I tym samym jest pieczęć, która, o której mówimy. Tym jest chrzest i tym jest komunia. I kiedy nie należymy do Boga, czy ten chrzest spowoduje, że będziemy do Niego należeć? Tak jak ta książka? Nie. Właściciel się nie zmieni. A jeśli należeliśmy przedtem do Boga, to utwierdzi to nas i upewni w tym, do kogo należeliśmy. I niestety Kościół rzymskokatolicki mówi inaczej o tej pieczęci. pieczęci. Wziąłem taki fragment z katechizmu Kościoła rzymskokatolickiego. <clears throat> To jest dział drugi, fragment tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć. Chrzest nie tylko oczyszcza ze wszystkich grzechów. Chrzest, sam sakrament. Nie tylko oczyszcza ze wszystkich grzechów, lecz także czyni neofitę nowym stworzeniem, czyli osobę, która przyjmuje tą wiarę, czyni nowym stworzeniem, przybranym Synem Bożym, który stał się uczestnikiem boskiej natury, członkiem Chrystusa, a z nim współdziedzicem, świątynią Ducha Świętego. Sam chrzest udziela tego zbawienia. Tak, chrzest oczyszcza z grzechów i czyni go nowym stworzeniem. To nie jest prawdą. Tak samo jak ta pieczęć nie powoduje tego, że ta książka zmieniła właściciela, tak samo samo udzielenie chrztu nie powoduje i nie może nikogo zbawić. Idźmy dalej. Powiedzieliśmy o tym, że, że są to obrządki według ustalonego porządku. Są to, jest to sakrament, w którym możemy doświadczać bliskości z Bogiem. I powiedzieliśmy, że jest to pieczęć, która pieczętuje naszą przynależność do Boga. I w widzialny sposób dla nas i dla innych jest to potwierdzeniem, że należymy do Boga. Ale jest też widzialnym znakiem. Jakby co wiemy o znakach? Znaki na coś wskazują, znaki zawierają jakąś informację, znaki pokazują coś. Tak znak na drodze pokazuje kierunek, w którym mamy jechać. Czasami pokazuje nasz docelowy kierunek, a czasami pokazuje jakiś przystanek na naszej drodze, tak? Chcąc jechać na przykład nad morze, nie pojedziemy od razu na Gdańsk, tak? Czasami są takie znaki, ale powiedzmy, że musimy jechać przez inne punkty. Chciałbym, żebyśmy popatrzyli na znak znowu ze Starego, ze Starego Testamentu. Znak, który Bóg uczynił z Noe. Nie wiem, czy pamiętacie, jak Bóg stworzył wszystko, później człowiek upadł, ludzie stawali się coraz gorsi, gorsi, gorsi. Bóg, patrząc na ziemię, nie mógł już tego znieść i powiedział koniec. Zesłał swój sąd przez wodę, zalał cały świat wodami potopu. I kiedy uratował na arce jedną rodzinę, rodzinę pochodzącą od jednego człowieka, dał znak i zawarł później przymierze z Noe, którego wyrazem była tęcza. I chciałbym, żebyśmy przeczytali ten fragment. Możecie sobie otworzyć. To jest Księga Rodzaju, rozdział dziewiąty, wersety trzynaście do szesnastu. Księga Rodzaju, dziewiąty rozdział, trzynaście do szesnastu. Potem Bóg powiedział do Noego i do jego synów z nim: Kładę na obłoku mój łuk, który będzie na znak przymierza między mną a ziemią. I stanie się, gdy wzbudzę obłok nad ziemią, że ukaże się łuk na obłoku i wspomnę na moje przymierze, które jest między mną a wami oraz wszelką istotą cielesną. Nie będzie już więcej wód potopu, który miałby zniszczyć wszelkie ciało. Będzie więc ten łuk na obłoku i spojrzę na niego, aby przypomnieć sobie wieczne przymierze między Bogiem a wszelką żywą istotą cielesną, która jest na ziemi. Jak zawsze czytałem tą historię, to byłem pewny, że przecież Bóg dał ten znak i dał to, tą tęczę po to, żebyśmy ją mogli widzieć. I że przede wszystkim był to znak dla nas. Ale czytamy tu, że Bóg mówi, że On spojrzy na niego. Że to Bóg spojrzy na ten łuk, aby przypomnieć sobie wieczne przymierze między Bogiem a wszelką żywą istotą. Ten, ten znak był przede wszystkim ze względu na Boga. Ten znak i przez znak tego przymierza, przez to przymierze Bóg patrzy na ziemię. I Bóg patrzy na ziemię, widząc tęczę i mówi: nie zniszczę tej ziemi. A czemu jej nie zniszczy? Na co wskazywała tęcza? Bo tęcza była znakiem. Tęcza wskazywała na przyszłość. Tak naprawdę, kiedy mamy oś czasu i pomyślimy sobie, że ten znak i ta tęcza była w jakimś miejscu, ona nie, nie pokazywała tego, co było wstecz. Ona pokazywała dalej. Bo dlaczego Bóg wstrzymywał się? Dlaczego Bóg powiedział, że nie zniszczy więcej ziemi? Ze względu na Jezusa, który miał przyjść. Ze względu na Jezusa, którego już zaplanował.
I on, patrząc na tą tęczę i na to przymierze, nie patrzył już na ziemię, która była skażona, tylko patrzył w przyszłość na Jezusa Chrystusa, że kiedyś przyjdzie Odkupiciel. Tak naprawdę wracając do Boga, po co Bóg stworzył świat? Po co Bóg stworzył rośliny, zwierzęta? Czy stworzył go w pierwszej kolejności po to, żeby ludzie mogli na nim żyć? Czy żeby ten świat mógł być wykorzystywany przez ludzi? Nie, czytamy, że stworzył go dla swojej chwały, aby On był uwielbiony we wszystkim. I wszystko, co jest, co istnieje, ogłasza Jego chwałę. Albo idąc dalej, jak czytamy o uwolnieniu Izraelitów z Egiptu. Dlaczego Bóg użył tylu znaków i użył tyle plag? Dlaczego Bóg po prostu nie wyprowadził Izraelitów po cichu wieczorem i nie uwolnił ich w ten sposób? Po to, żeby oni poznali, jakim jest Bogiem, żeby pokazać, jak wielki jest. Wszystkie te znaki, wszystkie te plagi miały pokazywać, jaki jest Bóg. Jak wielki, jak potężny, jak silniejszy niż faraon, niż wszyscy ludzie na ziemi. I tak naprawdę to, jaki jest Bóg, wpływa na to, co On robi i w jaki sposób to robi. I kiedy widzimy, co On robi, powinniśmy zadać sobie pytanie, jaki On jest w takim razie. I Izraelici oczywiście zostali uratowani, ale myśląc o tym ratunku, widzą, jak wielki jest Bóg. Potężny. I żeby to zilustrować, podam wam taki przykład. Wyobraźmy sobie męża i żonę. Mamy żonę, która zajmuje się domem, jest, jest w domu i mamy męża, yy, który pracuje. I ten mąż przychodzi z pracy i żona wita go w drzwiach, zaprasza go na obiad, yy, podaje mu najpierw sok świeżo wyciśnięty, żeby zadbać o jego zdrowie. Później serwuje mu obiad złożony z trzech dań. Jak myślicie, co to mówi o tej żonie? Tak, to o mojej żonie było, tak. E, co to mówi o tej żonie? A dajmy inny przykład. Przychodzi ten mąż i nie zastaje żony w domu, nie zastaje obiadu, bo ona poszła gdzieś. Poszła na siłownię, poszła robić zakupy, poszła do kosmetyczki. Co to mówi o tej żonie? Tak naprawdę, kiedy widzimy ten dobry przykład, pokazuje to, jaka ona opiekuńcza, kochająca, troskliwa jest. Czy to, co ona robi, w jaki sposób wykonuje te swoje czynności, wypływa z jej wnętrza i tego, kim ona jest. I pokazuje, kim jest. I tak samo w znakach i pieczęciach, w tych sakramentach. Nie chodzi o sam sakrament, nie chodzi o samą pieczęć, ale o to, jaki jest Bóg, na co wskazują te sakramenty.
I Bóg ustanowił takie znaki Nowego Przymierza. Dlaczego? Dlaczego Bóg ustanowił kolację? Dlaczego Bóg ustanowił posiłek? Dlaczego obmycie w chrzcie? Dlatego, że Bóg jest Bogiem bliskim, Bóg jest Bogiem oczyszczającym, Bóg jest Bogiem łaskawym i nieskorym do gniewu. I to pokazuje, jaki On jest. Mają one nas prowadzić do tego, żeby myśleć o Bogu, żeby patrzeć na Niego, jaki On jest. I kiedy tak naprawdę popatrzymy na te sakramenty i zatrzymamy się na tym, że to są tylko znaki dla nas i mówią o nas, i powiemy, że ta krew została przelana dla mojego zbawienia. Jezus Chrystus umarł dla mnie, ze względu na mnie go posłał Bóg i umarł za moje grzechy, abym ja miał życie wieczne i ja miał pokój i radość. Nie patrzymy na Boga. Patrzymy na siebie. Ale ten znak odnosi się przede wszystkim do tego, który stoi za tym znakiem. Odnosi się do Boga, który czyni wszystko i uczynił wszystko ze względu na siebie. I tak naprawdę pełnią Ewangelii, definicją Ewangelii, czy to dla nas osobiście, czy kiedy ją głosimy, nie jest tylko ratunek dla człowieka jest w Jezusie Chrystusie. Ale cudowny Bóg pełen miłości zesłał cudowne zbawienie, żeby ludzie po wszystkie czasy mogli zachwycać się Nim, mogli poznać Go, zobaczyć, jaki On jest i radować się w Nim. I tak czytamy w liście do Filipian, radujcie się w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się, Pan jest blisko. Tak naprawdę z tego stołu, tak samo jak i ze chrztu, ze chrztu, mamy dwa drogowskazy i dwa znaki, dwie strzałki. Jedna, o której już mówiliśmy, czyli ta, która wskazuje w górę, która odnosi się do Boga, która mówi o tym, jaki Bóg jest, kim On jest. Druga w naszym kierunku. Tak naprawdę druga idzie w kierunku was. Możemy doświadczyć w tym jedności z Bogiem. Dzięki temu, że Jezus umarł i posłał swojego ducha, żebyśmy nie zostali sami. Możemy spotkać się z Bogiem. Nie tylko zobaczyć, jaki jest Bóg, ale możemy się spotkać z Nim. I to nie tylko indywidualnie też, ale jako Jego ciało, jako Jego Kościół, którego głową jest Chrystus. I kiedy skupimy się tylko na tej jednym znaku, na tym znaku, który idzie od tego stołu w kierunku nas, może stać się dla nas ten znak powszedni, może stać się zwykły, może stać się tylko i wyłącznie tym obrzędem, tylko wykonywaniem pewnych czynności. I tak naprawdę jeśli instrumentalnie zaczniemy traktować ten znak i tę komunię, całkiem możliwe, że instrumentalnie zaczniemy traktować nasze zbawienie. Jako narzędzie, które nam coś dało. Nie jako osobę Zbawiciela posłanego przez Ojca. Tylko jako coś, co nam było potrzebne w naszym życiu, żebyśmy byli zbawieni, żebyśmy mieli życie wieczne.
I tak samo instrumentalnie możemy traktować wszystkie inne środki łaski. Modlitwę, czytanie Biblii, słuchanie słowa. Jeśli zrobimy to z powodu czegoś, a nie z powodu kogoś. Wiecie, i myśląc o sobie, to czasem mam tak, że kiedy modlimy się przed posiłkiem, jestem tak wdzięczny Bogu za, za to, jaki On jest, jaki dobry jest, że dał nam nowy dzień, za to, że możemy żyć, za to, że to wszystko pochodzi z Jego dobroci. A czasem, kiedy mam gorszy czas, mogę popatrzeć tylko i dziękować Bogu tylko za to jedzenie, tylko za to, co otrzymałem. I nie patrzeć na Niego, nie patrzeć, jak wspaniały i wielki On jest i że to On jest dawcą tego wszystkiego. I tak naprawdę o to chodzi, żebyśmy w sakramencie doświadczyli i spotkali się z Bogiem, a nie po to, żeby otrzymać coś, a żeby otrzymać Jego samego. On jest celem i sensem tego sakramentu. Tak samo Bóg chce się spotkać z nami w modlitwie, w czytaniu Biblii. I następnym razem, kiedy będziecie chcieli pomodlić się, nie chciejcie tylko zrobić czegoś, nie chciejcie tylko pomodlić się, ale chciejcie w modlitwie spotkać się z Bogiem. Następnym razem nie chciejcie tylko czytać Biblii, tylko chciejcie w Jego Słowie, w Biblii spotkać się z Nim. I tak samo w tym sakramencie, w chlebie i winie, we krwi i w ciele Jezusa Chrystusa. Nie chciejmy tylko przypomnieć sobie, o tak, pamiętam, jestem zbawiony. A chciejmy spotkać się z Nim, chciejmy spojrzeć dalej, co ten znak mówi o Bogu. Chciejmy spojrzeć do góry, kim jest ten Bóg, który ofiarował taki znak. Czy On jest Bogiem, który osądzi nas? Który jest Bogiem pełnym gniewu? Nie, jest Bogiem łaskawym. Jest pełnym dobroci, nieskorym do gniewu Ojcem, który chce się z nami spotykać. Tak, będziemy mieli teraz czas właśnie sprawowania tego sakramentu, o którym mówiliśmy. Czas komunii. I tak jak chrzest jest początkiem, jest inicjacją i pokazaniem publicznym tego, że należymy do Boga, tak samo ten sakrament jest kontynuacją tego. Więc jest on dla tych wszystkich, którzy byli ochrzczeni ze względu na swoją wiarę, którą wyznali i którzy mogą się spotykać z kochającym Ojcem w tym sakramencie.
I tak naprawdę dzisiaj jeszcze chcielibyśmy dla tych, którzy są członkami Kościoła, żebyście mogli jako wyraz swojej wdzięczności za to, co Jezus zrobił, swojej, swój wyraz uwielbienia dla Boga, położyć na tym stole te deklaracje, które dostaliście. Żebyśmy w ten sposób mogli oddać chwałę Bogu. Tak naprawdę wszystko należy do Niego. My należymy do Niego, cały ten świat, wszystko, co mamy. Więc uwielbimy Go częścią tego, co, co On nam tak naprawdę dał. Więc chcielibyśmy mieć teraz czas na modlitwę, kiedy będziemy mogli w ciszy myśleć i modlić się, w jakim miejscu jesteśmy. W jakim miejscu jesteśmy, jeśli chodzi o Boga, w jakim miejscu jesteśmy, jeśli chodzi o przychodzenie do Niego. I przyjdźmy, aby uwielbić Go w tym sakramencie i spotkać się z Nim.